Cześć, witajcie na kolejnym filmie. Dzisiaj zaprezentuję monetę obiegową 5 zł, rocznik 1994. Nakład 112 milionów sztuk, 896 033. Słuchajcie, cena katalogowa w stanie pierwszym 50 zł, na internecie 40. Dużo taniej niż dwójka z tego samego okresu. Stan pierwszy tej monety na chwilę obecną z obiegu raczej niemożliwy do wyłapania, dlatego że minęło już ćwierć wieku. Teraz sobie porównamy te monetki. No ale tyle. Zobaczmy drugą stronę. No i tutaj możemy sobie zobaczyć. Ta po lewej oczywiście stan idealny, meniniczy, stan orzełka, igiełka. Widać tutaj idealnie wszystkie pióra na orle, a ta po prawej stronie dość mocno już zużyta ze zmianą koloru. Stan pierwszy, jaki widzicie po lewej stronie, tak jak już wspomniałem, dość kosztowny na chwilę obecną, a cena pewno dalej będzie rosła. I tutaj chciałbym zaznaczyć, że jest to największy nakład, jaki wyszedł do tej pory tej pięciozłotówki. Później już tylko było mniej. I chciałbym powiedzieć, że jeżeli ta monetka już tyle kosztuje, to za jakiś czas będzie o wiele, wiele, wiele droższa, już nie wspominając o tym roczniku 2008. Możecie sobie teraz idealnie zobaczyć, czym różni się stan pierwszy od stanu obiegowego mocno zużytego, który macie po prawej stronie. Zobaczmy jeszcze sobie przód. I tu jeszcze raz monetka z przodu, 5 zł. Widzicie, ta po lewej stronie, aż moja twarz odbija się w niej. Po prawej stronie jest to już niemożliwe. Monetka zużyta. A więc tak jak powiedziałem, stan pierwszy, cena około 40 zł na internecie. I dalej moim zdaniem będzie rosła, warta do zakupienia, zainwestowania i odłożenia sobie na lata, bo jak wiecie, moneta na przykład 1 zł z PRL-u, rocznik 57, ceny jej dochodzą teraz do paru tysięcy złotych. Więc zastanówmy się, czy warto inwestować. Ja myślę, że warto inwestować w monety obiegowe w stanach pierwszych i dobrze je przechowywać. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja Wam dziękuję za uwagę. Trzymajcie się i do następnego. Hej!